Kościół pomocniczy Maryi Matki Bożej Opatrzności w Woli Lubeckiej. Jego budowa należy do jednej z poważniejszych inwestycji parafialnych na początku lat 80. XX wieku. Powodem, dla którego powstała ta kaplica, była spora odległość do kościoła parafialnego w Lubczy, a sala katechetyczna okazała się za mała. Innym motywem były również osobiste względy księdza Józefa Gawora, który chciał wybudować ten kościół jako wotum wdzięczności za uratowane mu życie w tragicznym wypadku. Projekt tego kościoła wykonała pani Zdzisława Dziurzyńska-Kaczor z Tarnowa, a obliczeń technicznych dokonał jej mąż Leszek Kaczor. W środę 9 października 1985 roku miało miejsce rozpoczęcie budowy. W listopadzie roku 1988 sprowadzono z Przemyśla z odlewni Felczyńskich trzy dzwony ufundowane przez Czesława i Eleonorę Brzęczków. Uroczystego wmurowania kamienia węgielnego dokonał 15 maja 1988 roku biskup Józef Gucwa. Kamień ten został poświęcony przez Ojca Świętego Jana Pawła II w Tarnowie 10 czerwca 1987 roku podczas jego trzeciej pielgrzymki do Polski. Projekt wystroju wnętrza kościoła wykonała artystka rzeźbiarka Bogna Ligenza-Drwalowa z Tarnowa. Na szczególną uwagę zasługuje obraz umieszczony w ołtarzu głównym. Przedstawia Madonnę trzymającą w swoich ramionach dzieciątko, nosi znamienny tytuł Matki Bożej Opatrzności. Obraz ten został namalowany na desce lipowej przez panią Agnieszkę Drwal-Dziurawiec z Tarnowa. Konsekracji świątyni dokonał biskup Józef Gucwa w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego 20 maja 1993 roku.